Hejka kochani, z tej strony Siostry Zawsze Razem. Dzisiejszy odcinek to jest part dwa z naszego odcinka, który już jest na YouTubie dostępny, więc zapraszam. Em, Jest u góry pokazany ten filmik. Em, Teraz Was zapraszam na part dwa. Nie będę Wam zdradzać szczegółów, a sami się dowiecie, więc zapraszam do oglądania. Dzieci, musi, musi, musimy się zbierać ogólnie, bo mam dla Was niespodziankę, że my jedziemy w góry. Ekstra. Ale nie ty. Ty, ty zostaniesz. Zrób nam ogólnie jedzonko, bo my musimy na podróż mieć. Okej, to dziewczyny, yy, wszystkie dzieci niech się pakują. Niech biorą manatki. W sensie, no nie ma... W sensie weźcie e, <laughs> wszystkie, e, wszystkie swoje zabawki, ubrania i wszystkie potrzebne rzeczy, bo jedziemy w góry! Ekstra, wreszcie jakiś wyjazd z tej chałupy.
Ja biorę pusiny.
Okej, ja się pakuję w tym plecaczku, bo w nim się mega dużo pakuje, no wiecie, no, że jakby taki malutki naprawdę się dużo mieści tam. Okej, ja spakowana.
Czy mogę pożyczyć ten wózek?
No dobra, ale weź sobie, ale no nie rozwal mi jego.
Dobra. Okej, spakowane.
Teraz ja zostałam i w sensie jeszcze rodzice. Dobra, musimy coś sobie tutaj zabrać i pójdę do góry, zabiorę walizkę. Okej, spakowane. Teraz idę tylko po perfumy i inne makijaże. Wszyscy na dół! Okej, dobra, jesteśmy. Wszyscy wychodzą. To gdzie są rodzice? Okej, wszyscy spakowani? Tak. Em, dobra, no to my już... Y, chodźcie już do auta wszyscy.
Za naprzód!
Trochę ciszej. Okej, jesteśmy na miejscu. Niech wszyscy się ro- rozpakują. Ja zajmuję górę. Och, zawsze zajmujesz te miejsca. Dobra, ja się rozłożę. Wejdźmy na dwór! Dobrze, tylko się niech wszyscy ubiorą. Ja ubrana, ja ubrana, ja ubrana, ja ubrany. Ja jestem tylko nie ubrana. Dobra, to przejdźcie trochę, ja się tylko ubiorę. Okej, idziemy! Jej! Wreszcie. Och, naprawdę, musi być na to zimno. Chodź! Masz tu przyjść, raz, dwa, trzy. Och, niech będzie już. Brrr, jak tu zimno. No co wy, to jest ciepełko. No, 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 no dobrze, no to się pobawmy.
Na początku bałwan. Ym, Okej, to jakaś em, duża część. Em, ta jest największa. Teraz średnia część. Mm, Okej. I najmniejsza. Mm, trochę za mała. A nie da się połączyć tych kul? Nie. Eee, no to mm, będzie miał dwie. Jedna ręka. O, tu jest druga. Gdzie są guziczki? Psa się nie da. E, nie da się. Um, gdzie są jakieś tu... No nie ma tu żadnych guzików. Może są w domku. Zrobimy jakiś ciasteczek może? Nie. Ach, nie umiem. Gdzie może... Mm, co tu jest? <gasps> Patrzcie, elfik! Będzie idealny tutaj. To zamieńmy głowy może. Boże, jak to wygląda słodko. Tada! Perfekcyjne! Teraz, um, poczekajcie. Wojna na kuli! Ośku, ciu, ciu. A może pójdźmy do domu już? Tak, zrobię przepiękne kakao. Okej, wypij te kakao. Teraz możemy... Um, co tu zrobić? O, już akurat noc. Może się położymy spać? Dobry sposób. Dobra, to chodźmy. Się tylko przebiorę w piżama. I tak się kończy odcinek naszej e, rodzinki. Ja życzę wam e, wesołych świąt. Włączyły się wszystkie światła. Nie, ty mi zostaw. No dobra. Ale się widzimy w następnym odcinku. Pa, pa!